Jak wygląda praca na planie tego serialu? Bo wiesz, Maja Hirsch się wypowiedziała w tym temacie i stwierdziła, że po prostu wy tam pracujecie bardzo, bardzo szybko, że ona prosiła, żeby było trochę tak spokojniej, żeby tak się bardziej przykładać i taka byłam trochę confused, no bo w sumie tak pomyślałam, że zapytam trzeciej osoby, jak to wygląda.
Tak, wiesz co, tak, widziałem ten materiał. Maja bardzo ładnie i bardzo delikatnie to nazwała, to rzeczywiście, że pracujemy szybko. Bardzo, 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 bardzo intensywnie pracujemy. Nie każdy lubi chyba tempo takiej pracy, ja osobiście nie. Ale myślę, że to nie tylko ja, tylko nie wiem, no, wielu kolegów również, nie chcę się wypowiadać w ich imieniu. No też nie do końca jest to, wiesz, na pewno wygodna czy łatwa sytuacja dla wszystkich. Po prostu jest taki moment w pracy i cholerka, Majka, rozumiesz, rozumiem cię doskonale. No.
Czyli ty jako aktor też wolałbyś, żeby to działo się troszeczkę wolniej, żeby na przykład było więcej dni zdjęciowych?
Ja bardzo bym chciał ci powiedzieć, ale kurczę, ja muszę to zawsze ładnie w słowa ubrać, bo będzie grubo. Ale wiesz, no my pracujemy w ogóle intensywnie, bo pracujemy praktycznie codziennie, czasami włącznie z sobotami. Czasu na odpoczynek czy na regenerację nie jest zazwyczaj jakoś wyjątkowo dużo. Kurczę, no wybacz, że cię zbywam, ale muszę powiedzieć, jest bardzo intensywnie, moi drodzy. No i tyle. Myślę, że zinterpretujecie to państwo po swojemu.
Nie jestem tutaj od tego, żeby wyjaśniać powody odejścia nie swoje, więc odsyłam do Mai, którą bardzo serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję, że się spotkamy niedługo, jeżeli nie na planie, to gdzieś indziej. Pozdrawiam cię, Maju, serdecznie. I odsyłam do Mai, ewentualnie do produkcji.